Cześć, ja jestem Sarge, witam was serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Mass Effect i dzisiaj spróbujemy odnaleźć Pięść, który ma się spotkać z Quarianką posiadającą dowody na to, że Saren współpracuje z Getami, dlatego jest to bardzo istotne, żeby właśnie też do niej się dostać i te dowody pozyskać. Powiem wam tylko jeszcze, że przed nagraniem tego odcinka małe zmiany poczyniłem, bo jak pamiętacie, ostatnio dołączyłem do swojej załogi również Wrexa i zabrałem go ze sobą, ale przypomnieliście mi, że jeśli się go ze sobą zabierze, to wpłynie to dość drastycznie na najbliższego questa. I faktycznie przypomniało mi się to po tym komentarzu, dlatego po prostu sobie wczytałem grę, wszystkie moje postępy z ostatniego odcinka odświeżyłem i zamiast Wrexa to na razie jeszcze zabrałem Kaidana, dlatego że właśnie wiąże się to z tym questem, który mnie czeka. Później wam powiem, o co chodzi, bo teraz nie chcę tego przedwcześnie zdradzać. W każdym razie jeśli chodzi o Garrusa, to tutaj przydzielimy mu punkty. Oczywiście Wrex jest w moim zespole, ale w tym momencie akurat nie w tym trzyosobowym, tylko gdzieś tam czeka, aż go zabierzemy. A warto dodać, że w serii Mass Effect można zmieniać skład tylko przy wyjściu ze statku Normandia lub też ewentualnie kiedy właśnie pozyskujemy jakiegoś nowego członka oddziału, więc dlatego musiałem sobie wczytać grę, żeby móc znowu zmienić ten oddział. No i tutaj ja zdecydowałem, że sobie w pierwszej kolejności odblokuję dodatkowe punkty pierwszej pomocy, żeby mieć zaawansowaną pierwszą pomoc i ostatecznie z czasem odblokuję też elektronikę tutaj. Oprócz tego deszyfracja, żeby mieć tutaj zaawansowany sabotaż. Oczywiście w tym momencie te umiejętności identyczne ma również Kaidan, więc to się będzie trochę dublować, ale ulepszam to u Garrusa z myślą o tym, że w przyszłości nie będę raczej przy sobie miał zbyt często Kaidana, więc warto, żeby Garrus również właśnie miał te umiejętności odblokowane. Dlatego pakujemy najpierw deszyfrację. Tutaj zostanie odblokowana redukcja, zwiększa obrażenia eksplozji technologicznej o osiemnaście procent. Proszę bardzo, zwiększa promień wybuchu dla swoich technologicznych min kontaktowych. Tutaj jeszcze ten zaawansowany sabotaż jak najbardziej się przyda. I kolejne punkty tutaj wpakowujemy w pierwszą pomoc, żeby była jeszcze zaawansowana pierwsza pomoc. Nawet nie wiem, czy Kaidan, no właśnie, Kajdan zaawansowanej nie ma pierwszej pomocy, więc to nawet dobrze, że tutaj sobie to władowałem. Niestety nie mogę na razie jeszcze odblokować elektroniki, bo jest to nieaktywne. Dopiero z czasem będzie to możliwe, dlatego odblokujmy sobie faktycznie tą redukcję, skoro już to mamy. Tymczasowo unieszkodliwia wszystkie moce technologiczne i biotyczne przeciwnika, który znalazł się w określonym promieniu. No właśnie. Jeśli chodzi o umiejętności dla Wrexa, no to w przyszłości je rozdysponujemy, jak już będziemy chcieli go zabrać do swojego trzyosobowego oddziału. Teraz ruszamy z powrotem windą. Całkiem możliwe, że znowu wysłuchamy jakichś wiadomości i będziemy powoli ruszać, żeby odnaleźć pięść. Mamy wczytywanie, czyli coś będzie.
Zespół archeologiczny Salarian napotkał niespodziewane problemy na odkrytym niedawno proteańskim wykopalisku. Protestujący Hanarzy zablokowali wykopalisko, twierdząc, że artefakty protean, zwanych przez nich rozbudzaczami, nie powinny być wydobywane. Zespół archeologiczny zaapelował do przedstawicieli Hanarów w Cytadeli o znalezienie dyplomatycznego rozwiązania.
No proszę, i tak jak właśnie myślałem, będą znowu jakieś wiadomości, znaczy były znowu jakieś wiadomości, więc dlatego chciałem wam tutaj też i to pokazać. W ogóle jakieś komentarze może z naszej, ze strony naszych towarzyszy?
Okręgach kupisz wszystko. Dosłownie.
Nie, widzę, że to się powtarza, ale też chcę wam całą drogę pokazać, bo jeszcze mi się też jedna rzecz przypomniała, że zanim pójdziemy do pięści, to warto jeszcze sobie jedno zadanie poboczne aktywować, które też będzie związane właśnie między innymi z pięścią i będzie można je zaliczyć. Tutaj jest właśnie Emily Wong, tam w oddali już jest namierzona i z nią teraz pogadamy, zanim ruszymy do pięści.
Komandorze Shepard? Halo, komandorze Shepard! Jestem Emily Wong, dziennikarka śledcza z Cytadeli. Mogę zająć chwilę?
Czego pani potrzebuje?
Poszukuję dowodów korupcji i istnienia zorganizowanej przestępczości w Cytadeli. Jednak jest zbyt wiele miejsc, gdzie nie mam wstępu. Miałam nadzieję, że podzielicie się ze mną informacjami zdobytymi w czasie śledztwa, a ja zadbam o to, by wasz czas zwrócił się z nawiązką.
No właśnie, dowiedzmy się szczegółów przede wszystkim, o co chodzi.
A skąd pewność, że moje dochodzenie panią zainteresuje?
Takie osoby jak wy nie zajmują się drobnymi sprawami. A jeśli jest to coś dużego, to chciałabym o tym usłyszeć.
Okej. W ogóle jeszcze mi się teraz przypomniało, że w międzyczasie przed nagraniem tego odcinka, przed rozpoczęciem nagrywania, jeszcze wyposażyłem mój oddział w nowe bronie. Między innymi chodzi mi tutaj o Garusa przede wszystkim. Dałem mu lepsze bronie niż te, które miał na początku.
Ma pani dostęp do lepszych źródeł. Dlaczego kontaktuje się pani ze mną?
Każdy informator jest przydatny, a mój nos mówi mi, że macie warunki do zdobywania sensacyjnych informacji. Czytałam wasze akta.
Jeżeli ktokolwiek jest w stanie demaskować wielkie afery korupcyjne, to właśnie bohater najazdu skyliańskiego.
Skąd pani wie, że prowadzę śledztwo?
Mam swoje dojścia, ale to tajemnica zawodowa.
No dobra, oczywiście zgodzimy się na to.
Rozumiem. Jeżeli znajdę jakiekolwiek informacje, przekażę je pani.
Dziękuję, komandorze. Nie pożałujecie tej decyzji.
No i właśnie, mamy zaktualizowany dziennik. Ja doskonale pamiętam, że to niedługo właśnie będzie do zrobienia. Prośba reporterki. Gdy będziesz badał Cytadelę, rozglądaj się za informacją, która mogłaby pomóc pani Wong. Zwróćcie uwagę, że nie mamy tej informacji uściślonej, gdzie ją znajdziemy. No ale ja już wiem właśnie, gdzie ją będziemy mogli znaleźć, więc nie ma najmniejszego problemu. W ogóle też często pytacie się mnie, do jakiego momentu swego czasu przechodziłem pierwszego Mass Effecta. Ja wam muszę powiedzieć, że ja sam tego dokładnie nie pamiętam, ale przypomnę sobie w momencie, jak już dotrę do tego miejsca. W każdym razie, no myślę, że około połowy gry mogłem już przejść kiedyś. Aczkolwiek no, wszystko się wyjaśni, jak już dotrę do tego miejsca, wtedy to miejsce rozpoznam i będę mógł wam właśnie powiedzieć, że tutaj już byłem i tak dalej. Przenosimy się w takim razie do Nory Chory, jak rozumiem, bo tam mamy właśnie gdzieś na tym terenie spotkać się z pięścią. Zobaczmy. Biuro pięści mamy, proszę bardzo. Jeszcze się lepiej upewnię, bo w tym momencie aż mam wątpliwości, czy to na pewno będzie tutaj. Tak, ukrywa się w barze Nora Chory. No dobra, w takim razie wracamy w to samo miejsce, w którym byliśmy przecież niedawno.
Chyba są zamknięte.
Pięść się nas spodziewa.
No i proszę, i faktycznie mamy przeciwników już. Okej. No, jest ich tutaj trochę. Najpierw zajmę się tamtym w oddali może. Dobra. Może lepiej będzie się schować. Okej. Jeszcze ktoś tam jest, bo nasi kompani strzelają. A tu jest na górze. Pięknie. Jeszcze gdzieś się słychać te strzały. A, to stąd, dobra. Uwaga, bo troszeczkę tarczy straciłem. Niech się zregeneruje może najpierw. Kajdan, kurde, obrywa. Dobra. Tego nie wiem, czy trafię.
Kaidan jeszcze tutaj celuje. Ale stary, przesuń się, bo nie mogę przez ciebie przejść teraz. Przejdę może tędy. No faktycznie. Mamy jeszcze jednego. To nie był człowiek. Dobra. Inwentarz też zaktualizowany. I póki co to będą chyba wszyscy tutaj. Od razu cisza. Zwróćcie uwagę, że tutaj nas jeszcze nie było.
Stać, ani kroku dalej!
To robotnicy. Prawdziwi strażnicy już pewnie nie żyją.
Cofnijcie się, albo zaczniemy strzelać!
No i proszę, i tutaj zwróćcie uwagę, że mamy kolejną możliwość na wykorzystanie umiejętności urok, czyli możemy im nakazać, żeby się ratowali i w ten sposób dostaniemy punkty idealisty, a także oni faktycznie opuszczą to miejsce bez szwanku.
Chłopaki, to dobry moment, żeby zacząć szukać innej fuchy.
Tak, tak, o, o tym samym pomyślałem.
I tak nie lubiłem pięści.
Okej, tak będzie lepiej dla nich, żeby sobie stąd poszli.
Nigdy bym na to nie wpadł.
Urok osobisty to podstawa.
Dokładnie. No i mamy dwa kolejne punkty idealisty, bardzo dobrze. Tutaj na razie nikogo nie ma, ale mamy łatwą deszyfrację, więc skorzystajmy. Oj, uwaga. Dobra, przejęcie się powiodło. Mamy pistolet, strzelbę i karabin snajperski. Poza nagraniem sobie sprawdzę, czy jest to coś lepszego niż to, co mam obecnie. Na razie lecimy dalej.
Dlaczego wszystko muszę robić sam? Czas umierać, żołnierzyki.
Ajajaj, tutaj jeszcze są, kurde. Tutaj jeszcze są wieżyczki obronne. Mamy samego... Dobra, samego delikwenta, który nas interesuje. Jest tutaj pięść właśnie. Ale najpierw wieżyczki obronne warto zniszczyć.
Zaczekaj, nie zabijaj mnie, poddaję się!
Gdzie jest ta kwarianka?
Nie ma jej tutaj, naprawdę nie wiem, gdzie jest.
On kłamie.
Oczywiście go wypytamy o wszystko.
Nawijaj, zanim stracę cierpliwość.
Nie ma jej tu, bo powiedziała, że będzie rozmawiała tylko z samym handlarzem cieni.
Niemożliwe. Handlarz cieni działa wyłącznie poprzez agentów.
Wiem o tym. Nikt nigdy nie spotyka się osobiście z handlarzem cieni. Nawet ja nie znam jego prawdziwej tożsamości. Okłamałem ją, że zorganizuję spotkanie. Kiedy zjawi się w umówionym miejscu, wpadnie w łapy ludzi Sarena.
Dlatego musimy się pospieszyć naprawdę, żeby ją ocalić.
Powiedz gdzie. Natychmiast.
Spotkanie ma być tu, w okręgach. Alejka na tyłach, obok rynku. Jak się pośpieszycie, znajdziecie ich wszystkich.
Mam od tak zapomnieć, co zrobiłeś?
Hej, zrobiłem swoje. Powiedziałem ci o spotkaniu. Zostaw mnie. I tak mam przerąbane. Handlarz cieni chce mnie zabić. Muszę zniknąć albo jestem trupem. Zapomnij o mnie.
No i tutaj zwróćcie uwagę, możemy właśnie albo pozwolić mu odejść, albo go zabić. I właśnie dlatego też pisaliście mi o tym, żeby nie zabierać Wrexa, bo jeśli zabralibyśmy go ze sobą, to on od razu by zabił Pięść, niezależnie od tego, co my chcielibyśmy z nim zrobić. A nie chciałem go tutaj zabijać, bo też mi pisaliście, że jeśli tego nie zrobię, to kiedyś natknę się na jakieś nawiązanie właśnie do pięści, jakieś ciekawe nawiązanie, więc myślę, że warto takie smaczki sobie sprawdzać, a więc puścimy go, wierząc, że faktycznie nie będzie już nastręczał żadnych problemów.
Nic mnie to nie obchodzi.
A mną się nie przejmujcie. Znikam. Już mnie więcej nie zobaczycie.
No właśnie, mamy kolejny poziom, ale uwaga, bo mamy tylko cztery minuty na dostanie się do Quarianki. W tym momencie mogę oczywiście jeszcze zajrzeć do ekwipunku. Nowe, e, widzę, ulepszenia, a także karabin szturmowy. Dalej. Jako że nowy poziom, to możemy sobie rozdysponować punkty jeszcze. I chyba to podniesienie w końcu sobie odblokuję w takim razie. To będzie nowa umiejętność, chociaż jeszcze nie będę w stanie akurat jej odblokować, ale to drzewko się odblokuje. Dobra. Siła rzutu zwiększona i podniesienie. Dalej, jeśli chodzi o Kaidana, on tutaj ma zaawansowane przeciążenie. Weźmy sobie to. A, nie mogę, jeszcze nie mam tego aktywowanego, niestety. No dobra, to w takim razie niech będzie jeszcze deszyfracja. I Garrus, u niego możemy sobie, widzę, teraz odblokować w końcu elektronikę. No i tutaj właśnie weźmy jeszcze przeciążenie. Dobra. Myślę, że tak będzie ok. Jeśli chodzi o dziennik, no to oczywiście mamy właśnie zadanie, żeby ocalić tą quariankę. Najpierw jeszcze rozejrzyjmy się w ogóle tutaj po biurze. Mamy safe w ścianie. Na szczęście w czasie jak robimy deszyfrację, to zwróćcie uwagę, że licznik się zatrzymuje. Dobra, otwórzmy to. Może kurde. Dobra, mało czasu zostało, ale udało się. Mamy ulepszenia. Dalej, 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 bo tutaj pamiętam, że było coś ważnego. Dysk optyczny. Proszę bardzo. I to jest właśnie to, co potrzebujemy do zadania prośba reporterki. Dostarcz informacji. Informacje, które udało Ci się znaleźć w kryjówce Pięści, pomogą pani Wong przy pracy nad raportem o korupcji. Idź do górnego okręgu i dostarcz jej te materiały. Dlatego właśnie chciałem najpierw z nią porozmawiać, bo wiedziałem, że tutaj ten dysk odnajdę. Oczywiście, gdybym z nią wcześniej nie porozmawiał, a znalazłbym ten dysk, to wtedy też bym mógł zadanie ukończyć, ale po prostu chciałem to zrobić po kolei, tak jak być powinno. No i to tyle właściwie tutaj.
Dobra, to w takim razie możemy ruszać, no bo trzeba się pospieszyć zdecydowanie. Dlatego wracamy się tą samą drogą. I tutaj uwaga, bo już widać na mapie, że mamy trochę przeciwników. Tam jest koleś za tą przeszkodą. Dobra, uwaga.
Się robi.
Użyłem rzutu. Tylko że tam, kurde, został aż wyrzucony. Jeszcze ty. Dobra. Garrus tam widzę, że znowu padł, ale on oczywiście się podniesie, jak tylko zakończy się ta walka. Wyjąłem strzelbę. Teraz na bliższą odległość może się przydać. Proszę bardzo. No i okej. Lecimy dalej. Czekajcie, bo żebym ja dobrze teraz poszedł, tak? Mamy dolny rynek. Czy to było właśnie tam, żeby się udać? Ja sobie jeszcze przypomnę. Okej, musisz dotrzeć do alejki, zanim ją zabiją. Dobra. To zdaje się, że właśnie było tam. Więc biegniemy szybko. Kurde, oczywiście nie mam możliwości teraz sprintu. W tym momencie. Jeszcze wyleczyć naszą ekipę. W trakcie takich akcji, kurde, powinien być ten sprint. No ale niestety. Dobra, czyli rozumiem, że do dolnego rynku, tak? Albo i nie, bo to jest zamknięte. To tędy było. Już też tak przecież dokładnie nie pamiętam tej gry. Dobra. I to będzie tutaj.
Przyniosłaś?
Gdzie jest handlarz cieni? Gdzie pięść?
Przyjdą. Gdzie jest dowód?
Chrzan się. Umowa nieważna.
Jaka akcja. Ale dobra. To była właśnie ta kwarianka, której teraz postaramy się pomóc oczywiście. Dobra. Jestem troszkę daleko jak na strzelbę, ale mimo wszystko dało radę.
Pięść mnie wystawił. Wiedziałam, że nie można mu ufać.
Nie oberwałaś?
Potrafię dbać o siebie. Nie, żebym nie była wdzięczna za pomoc. Kim jesteś?
Przedstawmy się oczywiście.
Nazywam się Shepard. Szukam dowodu na to, że Saren jest zdrajcą.
A więc będę mogła się zrewanżować. Musimy pójść w jakieś bezpieczne miejsce.
Biuro ambasadora, tam jest bezpiecznie. I tak będzie chciał to zobaczyć.
Nie ułatwiasz mi życia, Shepard. Strzelaniny na okręgach, szturm na norę chory. Wiesz ile... Kto to jest? Quarianka? Co wy kombinujecie, Shepard?
No właśnie, nasze strzelaniny wcale nie były takie bez powodu.
Poprawię panu humor, ambasadorze. Ona ma informacje, które łączą Sarena z getami.
Doprawdy? Chyba lepiej będzie zacząć od początku, panno.
Nazywam się Tali. Tali'Zorah nar Rayya.
Nie ma tu wielu Quarian. Dlaczego opuściła pani flotyllę?
Odbywałam moją pielgrzymkę, rytuał wejścia w dorosłość.
Zapytajmy o tą pielgrzymkę, chociaż częściowo już mieliśmy w leksykonie o tym informację.
Nigdy o tym nie słyszałem.
To tradycja mojego ludu. Kiedy osiągamy wiek dojrzały, opuszczamy flotę. Sami przemierzamy galaktykę, wracając, gdy odkryjemy coś wartościowego. W ten sposób pokazujemy, że jesteśmy godni swojego dziedzictwa.
Czego dokładnie poszukujecie?
Mogą to być surowce, jak jedzenie lub paliwo. Może to być też jakaś przydatna technologia, albo nawet informacja, którą będziemy mogli jakoś wykorzystać. Poprzez pielgrzymkę pokazujemy innym Quarianom, że przydamy się naszej społeczności.
Powiedz nam, co znalazłaś.
Podczas podróży zaczęły do mnie docierać informacje na temat getów. Dotąd nigdy nie zapuszczały się poza obszar mgławicy. Chciałam to sprawdzić. Wytropiłam patrol na jednej z niezamieszkanych planet. Zaczekałam, aż jeden z getów się oddali od reszty. Obezwładniłam go i wydobyłam rdzeń pamięci.
Myślałem, że rdzenie pamięci getów mają system autodestrukcji włączany w momencie śmierci. Taki mechanizm obronny.
Jak udało ci się ocalić rdzeń pamięci?
To mój lud stworzył gety. Przy odrobinie wiedzy i całej masie szczęścia można czasami ocalić trochę danych. Większość danych przepadła, ale udało mi się uratować część plików dźwiękowych.
No to wysłuchajmy ich.
Eden Prime był ważnym zwycięstwem. Nadajnik przybliżył nas do odnalezienia kanału.
Ten głos. To Saren! Mamy dowód, że skurwiel stał za tym atakiem.
No właśnie, w końcu udało nam się znaleźć coś, co być może przekona Radę, że Saren jest faktycznie zdrajcą, ale jeszcze zapytajmy o ten kanał, o którym właśnie wspominał Saren.
Powiedział, że Eden Prime to krok na drodze do odnalezienia kanału. Jakieś pomysły, co to może znaczyć?
Kanał musi mieć coś wspólnego z nadajnikiem. Może to jakiś proteański wynalazek? Być może broń.
Zaraz, jest coś jeszcze. Saren nie działał sam.
Eden Prime to ogromny sukces. Nadajnik przybliżył nas o krok do odnalezienia kanału.
I o krok bliżej do powrotu żniwiarzy.
Nie rozpoznaję drugiego głosu, tego mówiącego o żniwiarzach.
Oni są jakąś nieznaną rasą obcych?
Według banków danych żniwiarze byli hiperzaawansowaną rasą maszyn istniejącą pięćdziesiąt tysięcy lat temu. Żniwiarze całkowicie wytępili Protean, a następnie zniknęli. Tak przynajmniej uważają gety.
Nie za bardzo chce mi się w to wierzyć.
Wizja na Eden Prime. Teraz ją rozumiem. Zobaczyłem protean wyżynanych przez żniwiarzy.
Gety wielbią te istoty jak bogów, szczyt nieorganicznego życia i wierzą, że Saren umie ich sprowadzić.
Och, Rada będzie po prostu skakać z radości.
Żniwiarze stanowią zagrożenie dla każdego żywego gatunku. Musimy im o tym powiedzieć.
Nieważne, co pomyślą o reszcie przekazu. Mamy na taśmie, że Saren jest zdrajcą.
Kapitan ma rację. Musimy natychmiast pokazać to Radzie.
A co z nią? Z Quarianką?
Nazywam się Tali. Poznaliśmy się już, komandorze. Wiesz, do czego...
O, przerwało, widzę, kwestię dialogową. Wiesz, do czego jestem zdolna, pozwól mi lecieć z tobą. No właśnie, bo to będzie nasza kolejna towarzyszka w naszym oddziale, którą będziemy mogli zabierać na misję. Pytanie, czy to nie przeszkodzi w jej podróży.
Zdawało mi się, że pielgrzymujesz.
Pielgrzymka ma dowieść, że możemy działać dla dobra ogółu. Co o mnie pomyślą, jeśli to wszystko zignoruję? Saren stanowi zagrożenie dla całej galaktyki. Moja pielgrzymka może zaczekać.
Oczywiście, jak najbardziej ją ze sobą zabierzemy.
Skorzystam z wszelkiej dostępnej pomocy.
Dziękuję. Nie będziesz żałować.
Razem z Andersonem pójdziemy zorganizować audiencję u Rady. Przygotujcie się i dołączcie do nas w wieży.
No i w tym momencie, jak widzicie, można znowu sobie zmodyfikować naszą ekipę, dlatego że po raz kolejny dołączyła do nas nowa osoba i została nam tylko jeszcze jedna, którą spotkamy się za jakiś czas. I teraz sobie myślę, że chyba powrócę właśnie do Wrexa. Wezmę i Garusa, i Wrexa ze sobą. A Kaidana myślę, że można póki co odłożyć na później, że tak powiem. No bo już mam właśnie umiejętności Kaidana w większości odblokowane u Garusa, więc może być ok.
A Wrex też mi się przyda. I coś mi się wydaje, że to może być mój najczęstszy skład. Właśnie Shepard, Garrus i Wrex. Ja zawsze lubiłem w ten sposób grać. I wydaje mi się, że tutaj też będę robił podobnie. Chociaż oczywiście no, czasem będę starał się zmieniać również członków oddziału. Nawet w niektórych misjach może się zdarzać, że konkretna osoba może być bardziej przydatna niż inna. Więc też gra zachęca do tego, żeby sobie tych członków oddziału zmieniać. Ale na razie weźmy faktycznie Wrexa i Garrusa i zwróćcie uwagę, że w tym momencie tak się statystyki mojego oddziału przedstawiają. Najmniejsza siła technologii, trochę większa siła biotyki, no i największa siła bojowa, bo każdy członek oddziału jest właśnie wyszkolony też w sile bojowej. Zaakceptuj i ok. No i oczywiście w tym momencie zaktualizował się również leksykon, więc warto by było sprawdzić. Jeszcze wysłuchajmy może jakichś komentarzy.
Ha, chyba nie są przyzwyczajeni do widoku kroganina. Wszamałbym coś. Myślicie, że w tym jeziorku są jakieś ryby?
W jakim jeziorku? Czasem w ogóle te komentarze dotyczą jakiejś lokacji, w której akurat w tym momencie nie jesteśmy i to prowadzi do takich dziwnych właśnie kwestii.
Spokój i cisza. Obudźcie mnie, jak to się skończy. Ha, chyba nie są przyzwyczajeni do widoku kroganina.
Tak, zazwyczaj po dwóch, trzech kwestiach już się one powtarzają.
Ambasadorzy mogą odpoczywać w parku, ale rzadko to robią. Są zbyt zajęci. Zacząłem służyć w S O C tutaj, przy prezydium. Prestiżowa robota, ale przestępstw mało. Sztuczne światło słoneczne jest bez przerwy włączone. Nie ma cieni, nie ma nocy.
Zawsze jakoś lubię wysłuchać tych komentarzy co jakiś czas, bo one się aktualizują oczywiście. Zobaczmy teraz. Mamy ekwipunek oczywiście, znowu ulepszenie amunicji, więc ja sobie poza nagraniem muszę to wyekwipować koniecznie. Ale na razie jeszcze zobaczmy oddział. I tutaj właśnie jeszcze musiałbym sobie rozdysponować punkty u samego Wrexa. Chociaż to może też na kolejny odcinek jednak zostawię. Aczkolwiek tutaj myślę sobie, żeby pójść w karabiny szturmowe, bo Wrex zdecydowanie będzie taką postacią najbardziej odporną, takim tankiem, który będzie właśnie też atakował przeciwników. Odkształcenie to chyba ja mam, więc nie musimy w to tak bardzo pakować u niego. Bariera. Bariera też jest akurat u mnie do odblokowania, więc to nie jest aż takie istotne. Tutaj regeneruje trochę żywotności na sekundę, krogański czempion. Dobra, to myślę, że teraz już sobie trochę wpakuję punkcików. To weźmy tego krogańskiego czempiona, jeden punkcik chociaż. Karabiny szturmowe, fala ognia. Dzięki temu przez określony czas strzał z karabinu generuje mniej ciepła. Dobra, pozwala na dru-, dru-, takie długie serie z karabinu. Odblokuj strzelbę, niech będzie, odblokujemy sobie. Dobra.
I tutaj możemy jeszcze jeden sobie zwiększyć obrażenia. O, wzmocnienie tarczy koniecznie, niech będzie. Nawet wtedy, gdy jest postać pod ostrzałem, to będzie się regenerować. Odblokuj zdrowie. Zwiększa redukcję obrażeń o dziesięć procent i odporność o dziesięć procent. Myślę, że tak będzie ok. Mamy też ciężki pancerz. To chyba też w to będę szedł, żeby mógł właśnie Wrex skorzystać z ciężkiego pancerza, który oczywiście daje największą odporność. Ale nie każdy może z takiego ciężkiego pancerza korzystać. Dobra, to jeszcze jeden punkcik tutaj i na razie to będzie tyle. Dalej mamy dziennik, mamy właśnie udać się w tym momencie z powrotem do wieży, gdzie mamy porozmawiać z Radą i przedstawić te dowody, ale to już zrobimy w kolejnym odcinku. Na koniec jeszcze sprawdźmy sobie leksykon. Tutaj widzę, że w dodatkowych informacjach coś jest. Proszę bardzo, informacje o tej pielgrzymce Quarian, czyli jeszcze trochę bardziej rozwinięte informacje w stosunku do tego, co wcześniej mogliśmy się dowiedzieć. I to chyba tyle będzie w tym momencie. Proszę bardzo. Dlatego też ja teraz sobie odcinek zakończę. W kolejnym właśnie udamy się do Rady i z tego co pamiętam, to po tym jak właśnie z Radą porozmawiamy, to będziemy mieli troszkę więcej swobody, zarówno jeśli chodzi o kolejne zadania fabularne, jakie będziemy chcieli wykonywać, ale też i będziemy mogli się trochę zabrać za zadania poboczne, między innymi właśnie w tej cytadeli. Ja na pewno będę chciał je również zaliczać, żeby jak najdokładniej grę przejść. Póki co to wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Cześć!